Pokój.
I dobro. Dziewiętnasty rozdział Ewangelii według świętego Mateusza kończy się zdaniem: wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Dzisiaj, podczas tej dwudziestej piątej niedzieli zwykłej w ciągu roku, będziemy słuchali fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału dwudziestego, który to fragment kończy się znowu takim samym zdaniem. Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Co to znaczy? Cóż to za paradoksalne stwierdzenie Pana Jezusa? Oto na tę niedzielę będziemy, mamy przygotowany przez Kościół fragment Ewangelii o przy, przypowieść o robotnikach wysłanych do winnicy. Albo niektórzy mówią o robotnikach jedenastej godziny, bo najbardziej kontrowersyjni, jak zaraz zobaczymy, będą ci robotnicy, którzy zostali do winnicy wysłali, wysłani o godzinie jedenastej, a więc na godzinę przed zakończeniem pracy. Dlatego zapytajmy od razu, godzina jedenasta według liczenia starożytnego, wschodniego, semickiego, to znaczy która godzina według naszego porządku liczenia? Może jedenasta godzina ewangeliczna to jest A godzina siedemnasta,
Może B. Dziewiętnasta?
a może C dwudziesta pierwsza. Na końcu się przekonamy. Zanim pochylimy się nad tym szczególnym fragmentem Ewangelii, przypowieścią o robotnikach w winnicy, spójrzmy na fragment ze Starego Testamentu, który nam nieco naświetli sens i również perspektywę tej, tego ewangelicznego fragmentu. Oto jesteśmy w rozdziale pięćdziesiątym piątym Księgi proroka Izajasza. Izajasz, wielki prorok, jak pamiętamy, jego księga, jego dzieło dzieli się na trzy części odpowiadające trzem nieco odrębnym okresom czy epokom dziejowym. Oto jesteśmy w ostatnim fragmencie tak zwanego drugiego Izajasza, czyli Deutero Izajasza, który to fragment księgi pochodzi z, prawdopodobnie z końcówki wygnania babilońskiego, a więc Izraelici żyjący na wygnaniu, uciemiężeni przez trud, może nie tyle zewnętrzny, społeczny, ale przede wszystkim religijny, wiary, doświadczający pewnego kryzysu, oto mają przed sobą perspektywę powrotu. Mają silną nadzieję, że za chwilę powrócą do swojej ojczyzny, że za chwilę będzie jakieś odnowienie, jakiś renesans, można powiedzieć, ich religijności, wiary, życia i wszystkiego, co się z tym wiąże. I to może dla nich być pewną okazją, żeby wyobrażać sobie bardzo piękną, świetlaną przyszłość. Nawet wyobrażali sobie Izraelici, że będą szli drzewa, będą im się kłaniać, kiedy będą wchodzili do Ziemi Świętej, do Jerozolimy. Takie perspektywy, takie nadzieje, oczekiwania wiązali Izraelici z powrotem z niewoli babilońskiej. Jak się później okazało, jak historia pokazała, wcale nie było aż tak doskonale. Dlatego też prorok w imieniu Pana Boga chce niejako ostudzić pewne przedwczesne albo niewłaściwe entuzjazmy niektórych Żydów i oto we fragmencie, który czytamy jako pierwsze czytanie, pojawiają się takie słowa.
Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko i tak dalej. Ale później pojawiają się słowa, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i moje myśli nad myślami waszymi. Znane, ale też trudne do przyjęcia słowa, bo oto Pan Bóg mówi przez proroka, że jego myśli, jego drogi, jego plany, jego spojrzenia na rzeczywistość jest zgoła inne niż nasze ludzkie. My mamy nasze ludzkie spojrzenie, często wynikające z dobrej woli, ze szczerych intencji, ale jednak tylko ludzkie, mające perspektywę, powiedzmy, ziemską, horyzontalną. Pan Bóg natomiast jest tym, który widzi wszystko, widzi też perspektywę czasową zupełnie inaczej niż my. Widzi przyszłość, wie o wiele więcej. Te różne elementy rzeczywistości, które dla nas są zakryte, dla Niego są jasne. Dlatego, dlatego to, co tutaj prorok mówi, Bóg mówi przez proroka, moje myśli nie są myślami waszymi, moje drogi waszymi drogami. To słowo pokazuje nam, że często to, co my uznajemy za pewnik, to, co dla nas jest w miarę oczywiste i jednoznaczne, w Bożej perspektywie wcale takie nie jest. Boża droga, Boże rozwiązania i Boże sposoby patrzenia na rzeczywistość, które później się weryfikują, często okazują się być zupełnie inne niż nasze. Co to w praktyce znaczy? Może to oznaczać wiele, ale za chwilę zobaczymy, co to może w praktyce oznaczać w kontekście dzisiejszej Ewangelii.
Na pewno w praktyce, kiedy czytamy Ewangelię, kiedy patrzymy na funkcjonowanie, nauczanie i życie Pana Jezusa, widzimy, że te myśli Boże naprawdę nie są myślami naszymi, nie są myślami ludzkimi. Chociażby gdybyśmy wzięli kilka zdań z nauczania Pana Jezusa, że pierwsi będą ostatni, o czym usłyszymy, byśmy powiedzieli, to jest troszkę nielogiczne albo niewłaściwe, inaczej byśmy myśleli, albo kto straci swoje życie, ten je zyska, też byśmy powiedzieli zupełne odwrócenie porządku i wiele innych rzeczy, od błogosławieństw, co innego dla Pana Boga jest błogosławieństwem, błogosławieni ubodzy, błogosławieni ci, którzy głodują, błogosławieni ci, którzy teraz płaczą, a biada jest wypowiedziana nad tymi, którzy są bogaci, którzy są syci, którzy są uśmiechnięci. Bardzo często widzimy już w nauczaniu Pana Jezusa odwrócenie tego porządku, niejako postawienie trochę naszego świata na głowie i nauczanie zupełnie czegoś innego. Dlatego podsumowanie tego to jest to zdanie Izajaszowe: myśli moje nie są myślami waszymi. Co zrobić, żeby te Boże myśli poznać? Zrealizować pierwsze zdanie z pierwszego czytania, czyli szukajcie Pana. To byśmy śmiało mogli powiedzieć, to jest zaproszenie do wejścia w poznanie Boga, do wejścia w relację z Nim, szukanie Go. Chociażby pierwsza podstawowa rzecz, szukajmy czasu na spotkanie z Panem Bogiem, czyli szukajmy czasu na modlitwę.
Na modlitwę, w której będziemy poznawać Boga, ale będziemy i z Bogiem siedzieć i dzięki Duchowi Świętemu On będzie pozwalał nam poznawać i Jego myśli. Mowa tu też oczywiście o jakiejś pogłębionej, przedłużonej modlitwie, chociażby kontemplacyjnej, gdzie z jednej strony czytamy Słowo Boże albo czytamy jakąś inną dobrą lekturę duchową, gdzie próbujemy poznać Boga, ale również dajemy Bogu czas, żeby i On wnikał ze swoimi myślami w nas. Tak jak często widzimy to u świętych, widzimy u mistyków. Z jednej strony niewiele czytali, ale to doświadczenie głębokie Boga, które mieli, chociażby sama siostra Faustyna, po ludzku bardzo niewykształcona, jednocześnie ma głębokie poznanie Boga i to poznanie przekazuje i nam. Na pewno dobrą nowiną jest to, że nie tylko my szukamy i że to jest nasz wysiłek i my musimy bardzo dużo zrobić, żeby Boga znaleźć i żeby poznać, bo doskonale wiemy, że Bóg jest pierwszym, który nas szuka. Poznajemy to już na pierwszych stronach Pisma Świętego, kiedy po grzechu pierworodnym Bóg szuka Adama i Ewy. I wprost jest to napisane, kiedy Bóg przechadza się, nie widzi, gdzie, gdzie jest Adam i Ewa i pyta: Adamie, gdzie jesteś? Szuka człowieka. Potem widzimy to w życiu Jezusa, który nie tylko opowiada o dobrym pasterzu, który szuka zagubionej owcy, ale faktycznie przemierza i kraj Galilei, przemierza i Ziemię Świętą, ale też i wychodzi na peryferia, wychodzi do krain pogańskich po to, żeby tam spotkać człowieka. Bóg szuka nas, my bądźmy tymi, którzy też Boga szukają po to, że jak powie święty Ignacy Loyola, żeby go poznać, pokochać i naśladować.
Potrzeba poznawać Boga, potrzeba poznawać albo odkrywać Jego coraz to nowe, świeże oblicze, ponieważ mamy tendencję do kreowania sobie obrazu Boga na własne podobieństwo. Tymczasem Pan Bóg poprzez swoje słowo, między innymi, może szczególnie też przez to dzisiejsze słowo, które teraz spróbujemy pokrótce skomentować, chce pokazać nam swoje prawdziwe oblicze, które niejednokrotnie odbiega od tego, które sobie wyobrażamy, a więc te myśli, te drogi Boże, które potrzeba odkrywać, a które są często bardzo różne czy inne od tych naszych ludzkich. I oto słyszymy dzisiaj przypowieść Pana Jezusa o robotnikach w winnicy. Pamiętamy, sytuacja jest taka, że jest pewien właściciel, ma dużą winnicę, potrzebuje pracowników, aby tam mogli zebrać plony i wychodzi na rynek, wychodzi tam, gdzie są ludzie, po to, aby ich nająć. To był w starożytnym Bliskim Wschodzie zwyczaj dość popularny. Ludzie byli takimi najemnikami dziennymi do roboty. Czekali w wyznaczonym miejscu, ktoś przychodził, mówi: chodźcie do mnie do pracy, a ja wam dam, co należy. Oczywiście takim typowym, typową zapłatą, dniówką pracownika był jeden denar. Jeden denar, czyli odpowiednik dziennej zapłaty robotnika.
I o taką właśnie kwotę umówił się z owymi robotnikami na samym początku dnia właściciel, mówiąc: dam wam co należy, dam wam tego denara, chodźcie pracować. Ale okazuje się, że później w poszczególnych dalszych godzinach dnia, i przed południem, w południe i po południu, a nawet pod sam wieczór, czyli o godzinie jedenastej, jak mówi Ewangelia, za chwilę się też dowiemy, która to jest w naszym liczeniu godzina, wychodzi ten właściciel i szuka robotników nawet chociażby na tę część, ten fragment dnia, bo potrzebuje tych robotników. I oczywiście ich znajduje, bo wcześniej nikt ich nie najął. I kiedy na końcu dochodzi do rozliczenia, ten właściciel zaczyna wypłacać tym ostatnim. I słusznie mogliby ci pierwsi spodziewać się, że skoro ci ostatni dostają też denara, no to na pewno my dostaniemy więcej, skoro pracowaliśmy dłużej. Wydawałoby się to oczywiście logiczne i po, po naszemu, według naszego, naszej rachuby, jak najbardziej sprawiedliwe. Tymczasem okazuje się, że wszyscy od początku do końca, właściwie od końca do początku, czyli od tych ostatnich, którzy zaledwie godzinę pracowali, aż po tych pierwszych, którzy praktycznie dwanaście godzin, cały dzień musieli w pocie czoła zrywać te winogrona, czy jeszcze inne prace w winnicy wykonywać, wszyscy jak jeden mąż otrzymali po denarze, a więc ta równowartość dziennej zapłaty robotnikowi. I wydawałoby się dość zrozumiałe, że ci pierwsi zaczęli szemrać, mówiąc: my pracowaliśmy cały dzień, tamci tylko godzinę, a potraktowałeś nas tak samo, zrównałeś nas, taka sama tutaj pojawiła się zapłata. Ale zobaczmy, w czym jest problem. Problem nie jest, że ci robotnicy czują się pokrzywdzeni jako tacy przez Pana, przez właściciela, ponieważ umówili się właśnie na denara. Problemem jest to, że inni otrzymali również denara, którzy w ich ocenie nie zasługują na to. Gdyby tych innych nie było, albo gdyby o tych innych nie wiedzieli nic, byliby spokojni, niczym by się nie przejmowali, bo otrzymali taką zapłatę, na jaką się umówili. Tymczasem problem jest w takiej swoistej zazdrości albo niepogodzeniu się z tym, że również inni otrzymują te dobra, które w mojej ocenie im nie przysługują albo na które nie zasługują. Dlatego ten Pan mówi: przyjacielu, nie czynię ci żadnej krzywdy. To słowo przyjacielu to nie jest ten przyjaciel taki filos, ten przyjaciel, a więc relacja bardzo miła, ale to jest taki rodzaj pewnego powiedzenia o przyjacielu z jakimś rodzajem dystansu. Może w naszym języku bardziej powiedzielibyśmy kolego. Tak? Pan powiedział: kolego, spokojnie. Ja się z tobą umówiłem na denara, żadnej krzywdy ci nie czynię, bo daję ci to, o co się umówiliśmy, a dlaczego jesteś zazdrosny o innych? I mówi Pan: chcę też temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy nie wolno mi uczynić ze swoim tego, co chcę? Czy ty na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Złe oko. Jest taka pokusa mieć złe oko, patrzenie na dobroć drugiego człowieka albo na dobroć samego Boga nawet, jako na coś niewłaściwego. Oczywiście wobec samych siebie chcielibyśmy y, otrzymywać czy być traktowani dobrze przez innych czy przez Boga, ale kiedy inni są traktowani dobrze, y, no to już niekoniecznie dla nas to jest takie radosne i czasami nawet może taka zazdrość się pojawić.
Jednak Pan Jezus opowiada tę przypowieść o pierwszych i ostatnich, o tym zrównaniu tych ostatnich z pierwszymi, prawdopodobnie nawiązując do pewnych procesów dziejowych i historycznych. My, my może mamy tendencję, aby patrzeć na tę przypowieść ewangeliczną w kontekście życia poszczególnych ludzi, konkretnego człowieka. I tak za chwilę też zobaczymy, można patrzeć. Ale prawdopodobnie Panu Jezusowi, Jezusowi bardziej chodziło o pewne procesy dziejowe czy historyczne. Oto są faryzeusze, oto są Żydzi, którzy mają za sobą całe wieki wiary Izraela, Mojżesza, Abrahama, Izaaka i Jakuba, a więc można powiedzieć tych protoplastów, wieki wiary, tradycji. To wszystko wydawałoby się trwa długo i oni, Żydzi, naturalnie wręcz zasługują o wiele bardziej na Bożą przychylność, na Boże miłosierdzie niż ktokolwiek inny. Tymczasem przychodzi Jezus, głosi dobrą nowinę dla wszystkich. Oto zbawienie otwiera się dla całego świata. Poganie zaczynają wierzyć w Chrystusa. Za chwilę Kościół napełni się również poganami, nie tylko Żydami. Jest naturalna tendencja do tego, żeby ci Żydzi, którzy mają za sobą całe wieki wiary, powiedzieli, no my tu bardziej zasługujemy na Bożą przychylność, łaskawość, powinniśmy być traktowani przez Pana Boga lepiej niż ci poganie, którzy tak na ostatnią chwilę przychodzą do Kościoła i oczekują, że też będą mieli wszystkie benefity i wszystkie łaski. Tymczasem Pan Jezus mówi, nie. Bóg jest tym, który jest dobry i który z każdym czyni to, co chce. I Jego dobroć nie jest ograniczona do żadnych ludzkich zasług. Później podobnie w historii Kościoła były takie momenty, na przykład kiedy powstali Franciszkanie, kiedy przyszedł święty Franciszek, nasz seraficki ojciec, i powsta- zaczęły, zaczęły powstawać nowe zakony, tak zwane zakony żebracze, oczywiście dla tych, którzy mieli pew- za sobą pewną tradycję wiary chrześcijańskiej, chociażby zakony benedyktyńskie albo inne czcigodne, tradycyjne instytucje w Kościele, tworzyło to pewien rodzaj zamętu i niezgody, że jak to teraz ci wagabundzi, ci franciszkanie, tacy obdarci chodzą i nagle cały świat ich podziwia, Kościół ich teraz podnosi na, na piedestale jako wspaniałych ludzi ewangelicznych. I ci, i ci tradycyjni, można powiedzieć, wtedy chrześcijanie buntowali się, jak to można tych nowych, tych, tych nowinkarzy traktować tak poważnie. To my powinniśmy być traktowani poważnie z uwagi na naszą czcigodną tradycję i, i wierność wiekową. I papież wtedy również, nawiązując do tej, tej właśnie przypowieści ewangelicznej, mówi, to są robotnicy franciszkanie, to są robotnicy jedenastej godziny. Nie zasłużyli sobie na nic, ale Pan Bóg daje im łaski i teraz są tu w Kościele na równych prawach z innymi. I tak moglibyśmy nawet dzisiaj widzieć pewne procesy, pewne tarcia, które są w Kościele między tradycyjnymi poglądami, które odwołują się do wieków tradycji, wieków uświęcenia i jakimiś nowymi tendencjami, które z jednej strony wydają się być ciekawe, z drugiej strony podejrzane i każdy może mieć inne podejście i każdy w tych różnych trendach dzisiejszych, poglądach, tendencjach w Kościele może widzieć robotników poszczególnych godzin, którzy dłużej albo bardziej sobie zasługują na bycie czcigodnymi lub nie.
Pan Bóg w swojej dobroci chce wszystkich zrównać, wszystkich traktować tak samo, bo przed Panem Bogiem nie ma względu na osoby. Dlatego dzisiaj ta przypowieść ewangeliczna chce, czy Chrystus przez tę przypowieść chce rozbijać pewne nasze schematy, bardzo sztywne, ludzkie schematy myślowe, aby pokazać, że dobroć Boga nie ma granic, że On jest tym, który patrzy dobrym okiem na każdego człowieka, który chce przychodzić do Niego, czy to na początku, czy na końcu dnia swojego życia albo jakiejś epoki dziejowej.
Choć widzimy te przemiany dziejowe, widzimy to, co stare, to, co tradycyjne, to, co czcigodne, widzimy też to, co i nowe, to i tak ostatecznie Panu Bogu najbardziej zależy na człowieku. Te przemiany są istotne, ważne, potrzebne, dobrze je też zauważać i dobrze zauważać nowość, ale człowiek, człowiek dla Boga jest ważny i ta przypowieść mówi o ludziach. Ludziach, którzy dostali coś, co po sprawiedliwości, po ludzku by im się nie należało, ale Pan Bóg chce im dać. Już nawet tutaj nie chodzi o denara, bo to nie jest nauczanie jakieś społeczne, to nie jest kwestia dobrego, złego pracodawcy, dobrego czy złego wynagrodzenia. To jest kwestia zbawienia. Ten jeden denar symbolizuje tutaj zbawienie, które Bóg chce dać każdemu człowiekowi. I temu, który przy nim jest od samego początku, od, byśmy powiedzieli, od maleńkości, od młodości, cały czas jest przy Panu Bogu i jest wierny, i temu, który w jakiś sposób poprzez różne zawirowania pogubił się, ale na sam koniec Pan Bóg go odnalazł, a ten człowiek pozwolił się również Bogu odnaleźć. Stąd to zdanie dzisiaj Izajaszowe, szukajcie Pana, pamiętając oczywiście, że Bóg też nas szuka. Kiedy patrzymy na Ewangelię, to już widzimy Chrystusa poszukującego tych ludzi, którzy wydawałoby się, że całe życie są daleko od Boga. Chyba taką sztandarową postacią znalezioną na ostatnią dosłownie godzinę, a może nawet już ostatnią minutę, jest tak zwany dobry łotr. Ostatnie chwile ziemskiego życia Jezusa, również ostatnie chwile tego przestępcy. I Chrystus, który wypowiada te słynne zda- zdanie, że dziś ze mną będziesz w raju. To jest na pewno ten, który jest tym robotnikiem ostatniej godziny, albo może ostatniej minuty. Niektórzy mówią pierwszy kanonizowany święty Kościoła katolickiego, któremu sam Pan Jezus powiedział, dzisiaj ze mną będziesz w raju. I historia Kościoła pokazuje wielu takich ludzi, którzy na ostatnią chwilę gdzieś tam się nawracają. Mogę przywołać tutaj chociażby świętą Małgorzatę z Kortony, która również to swoje życie prowadziła zupełnie inaczej, ciesząc się i swoją urodą, i tym swoim pięknem, ciesząc się licznymi kawalerami, adoratorami, którzy przychodzili i chcieli właśnie z nią spędzić życie. I faktycznie tak to życie źle ustawiała, mając gdzieś tam towarzysza, który chciał z nią być, ale jednocześnie nie brać ślubu, bo nie wypadało, bo nie pasowało. Dopiero jego bardzo dramatyczna śmierć i potem inne wydarzenia kierują ją do tego, żeby szukać Boga albo Bogu pozwolić się odnaleźć. Staje się tercjarką franciszkańską, staje się tą, która Wspaniale, wyjątkowo modli się, mając głębokie, mistyczne doświadczenie Boga, jednocześnie działając też na rzecz pokrzywdzonych i ubogich. Niektórzy mówią o niej taka właśnie współczesna Maria Magdalena, która z tej nierządnicy w oczach ludzi staje się świętą, wspaniałą oblubienicą Boga. Inną postacią, może już nie ogłoszoną jako, jako święty, ale również kimś, kto nawraca się pod koniec życia, ale jednocześnie ma na sumieniu różne przestępstwa, już nie grzechy dotyczące tylko i wyłącznie siebie samego, ale ma na swoim koncie zabójstwo. Mowa o Alessandro Serenelli, tym, który zabił świętą Marię Goretti. On był sąsiadem, ta Maria Goretti cały czas mu się podobało, on próbował ją gdzieś tam zaczepiać, ona cały czas stawiała go w dystansie, a potem próbował ją skrzywdzić. Do tej krzywdy nie doszło w sposób bezpośredni, ale on z tej wściekłości zamordował ją. Trafia do więzienia, dostaje wyrok trzydziestu lat i w tym więzieniu jest dalej takim, byśmy powiedzieli, bardzo złym człowiekiem, do szpiku zresztą i ci, którzy go pilnowali, ci, którzy go próbowali odwiedzać i w jakiś sposób korygować jego myślenie, mówili, że po prostu to był zły człowiek. Mówili o nim nawet tak brzydko, że to był, zachowywał się jak bydlak, zachowywał się jak zwierzę. Człowiek, który w ogóle nie był w stanie zrozumieć, co złego zrobił. Ale przychodzi taki moment, kiedy gdzieś w tym więzieniu Pan Bóg go nieustannie szuka i faktycznie znajduje. Pod koniec tego pobytu w więzieniu i potem po wyjściu on odnajduje Pana Boga, gdzieś potem odnajduje swoje miejsce przy klasztorze kapucynów i tam do końca swojego życia pokutuje, odmieniając zupełnie swoje życie, swoje postępowanie i myślenie. I ostatnią postacią, którą chciałbym dzisiaj przywołać, jeszcze bardziej kontrowersyjną niż morderca Marii Goretti, jest komendant obozu, obozu koncentracyjnego w Auschwitz, czyli Rudolf Hess. Człowiek odpowiedzialny za tysiąca, może i miliony ludzi, których doprowadził do śmierci. Ten człowiek ma taką ciekawą historię, że później, na koniec swojego życia, kiedy był w więzieniu w Wadowicach, poprosił o księdza. Okazało się, że żaden ksiądz nie chce do niego przyjść. Nikt nie chciał przyjść po to, żeby on mógł się wyspowiadać, nikt nie chciał udzielić mu komunii świętej. Nikt nie był w tych pierwszych latach powojennych gotowy na to, żeby przyjść i coś takiego zrobić. Nie było kogoś takiego. I wtedy on przypomniał sobie, że kiedyś spotkał pewnego jezuitę. Też ciekawa historia, że prowincjał jezuitów ówczesny, czyli Władysław Lon, mając świadomość, że już tam w obozie w Auschwitz są jego bracia jezuici, byśmy powiedzieli, wkradł się czy włamał się do obozu koncentracyjnego po to, żeby przynieść im pomoc, żeby ich pocieszyć, i został złapany. Postawiono go właśnie przed komendanta, czyli Rudolfa Hessa, i oczywiście wydawałoby się, że zginie na miejscu.
Ale co ciekawe, ten komendant był zaciekawiony niemieckim nazwiskiem tego jezuity, więcej był zaciekawiony biegłością jego i dobrym porozumiewaniem się w języku niemieckim, więc darował mu życie. Po latach, kiedy był właśnie w więzieniu w Wadowicach, po siedmiu latach przypomniał sobie o tym jezuicie, polskim jezuicie, który mówił po niemiecku, i poprosił, żeby mu go sprowadzono. Okazało się, że właśnie tenże jezuita był kapelanem w sanktuarium, byśmy dzisiaj powiedzieli, Bożego Miłosierdzia, czyli w Łagiewnikach przy siostrach Bożego Miłosierdzia. Przyjechał do niego i przez wiele, wiele godzin rozmawiali, przez wiele dni rozmawiali, spowiadali się. Faktycznie Rudolf Hess wyznawał wszystkie swoje grzechy, mówił o tym, że żałuje, że jest ujęty dobrocią czy taką troską Polaków, którzy powinni go bardzo źle traktować w tym więzieniu, ale jednocześnie zachowują swoje ludzkie, a może jeszcze bardziej chrześcijańskie oblicze i pokazują to. Po tych wielu dniach, po tych wielu godzinach wyspowiadał się, przyjął komunię świętą, a potem poszedł na szafot, gdzie wykonano karę śmierci, która została mu zasądzona. No, tu byśmy się pytali, czy są jakieś granice Bożego Miłosierdzia, co z tymi ofiarami, że ten zbrodniarz na koniec życia wyznał swoje grzechy, otrzymał rozgrzeszenie, przyjął komunię świętą i co teraz? Czy też pójdzie do nieba? Tutaj ewidentnie widzimy, że myśli Boże nie są naszymi myślami, ale pamiętajmy też, z jednej strony my, słuchając tej historii, jesteśmy wzburzeni, czy może nawet zgorszeni Bożym postępowaniem. Pytanie zawsze, co by było, gdybyśmy my byli na tym miejscu, gdybyśmy my mieli na koncie swoje grzechy i, i faktycznie te grzechy mogłyby nas prowadzić ku potępieniu. To jest zawsze ta właściwa perspektywa. Pamiętajmy również też, że Pan Bóg jasno to mówi, że jest miłosierny i sprawiedliwy, dlatego z tamtej strony to On też będzie sądził. Dzisiaj w jakiś sposób często krytykujemy ten czyściec, który jest wymysłem katolickim, który nie ma podstaw biblijnych i tak próbujemy mówić, że to nijak się ma do biblijnego nauczania. Ale to jest właśnie to miejsce, gdzie Pan Bóg, który szuka człowieka, chce go zbawić, chce go uratować, ale daje mu też tą świadomość, że dużo zła tutaj na ziemi zrobił, że przychodzi czas, żeby to zrozumiał, żeby odpokutował, chociażby ze względu na te ofiary, które z jego tytułu się wiele wycierpiały albo może straciły tutaj życie. Bóg jest miłosierny, co dzisiaj pokazuje, ale jednocześnie będzie miał wzgląd na sprawiedliwość czy pewną uczciwość względem tych, którzy ponieśli tutaj wielkie cierpienie. Niemniej ciągle staniemy w tej perspektywie i to chcemy zostawić dzisiaj jako przysłowie, to co mówi nam dzisiaj Izajasz, to co mówi Bóg przez Izajasza, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Dlatego szukajmy Pana i pozwólmy, żeby On nas znalazł i uczył nas dróg swoich.
Zapytaliśmy na początku, o której to godzinie zostali zawołani ci słynni robotnicy jedenastej godziny, czyli innymi słowy jedenasta godzina w liczeniu semickim odpowiada której godzinie w liczeniu naszym. Może A jest to godzina siedemnasta,
Może B. Dziewiętnasta?
a może C dwudziesta pierwsza.
Prawidłowa odpowiedź to ta pierwsza, godzina siedemnasta, czyli piąta po południu. Dzień był liczony od szóstej rano do szóstej po południu, te dwanaście godzin, a więc jedenasta godzina to była godzina siedemnasta, godzinę przed zakończeniem dnia. Obyśmy i my w naszym życiu nie tyle na innych patrzyli jako na tych niezasługujących na Bożą łaskawość czy miłosierdzie, bo są tacy ostatni, ale abyśmy przede wszystkim patrzyli na siebie jako na tych, których Pan Bóg powołuje tak jak chce, których zaprasza do swojej bliskości bez naszych zasług. Na, czym, na niczym sobie nie możemy na to zasłużyć, dlatego nie patrzmy na innych okiem złym czy zazdrosnym, ale przede wszystkim patrzmy na Boga, na Jego łaskawość i miłosierdzie, bo to jest ostatecznie nadzieją dla naszego życia. Pokój.
I dobro.